Kiedy chcesz podjąć naprawdę decyzję dobrą dla ciebie, to my bardzo często tak mm, spychamy, odpychamy, gdzieś spychamy w kąt to, co nam podpowiada serce. Serce nam podpowiada, jedź na wakacje, marzysz o Fidżi, jedź na Fidżi, chcesz zrobić to, zrób to. Ale jesteśmy w ten sposób wychowani, żeby słuchać tego tak zwanego głosu rozsądku. Nie, nie, to niepoważne, nie, w twoim wieku nie przystoi. Oczywiście przejaskrawiam trochę, żeby ci dobrze wytłumaczyć, o co mi chodzi. Mało tego, doskonale zdaję sobie sprawę, że jeżeli masz bardzo taki mm, dobrze wyćwiczony swój umysł, to może być tak, że w tej chwili budzi się w tobie potężny opór. Co ja tu odpowiadam? Nie można się kierować tylko sercem. Co ta Marta tu w ogóle opowiada, w ogóle głupoty gada. Właśnie dlatego ci mówię, że nie o to chodzi, żeby ten umysł kompletnie ignorować. Nie o to chodzi, żeby ten głos rozsądku kompletnie wyrzucić na śmietnik. Ale chodzi o to, żeby głos twojego serca był co najmniej tak samo ważny, a tak naprawdę powinien być ważniejszy i wtedy będziesz podejmować decyzje dobre dla siebie.